Witam na przeglądzie w sklepie Action. W tym filmie zobaczycie następne nowości, dekoracje i ozdoby, a także akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W sklepie Action, jak widać, pojawiły się następne nowości. Przejdźmy zatem do przeglądu. Widoczne teraz ptaki są ceramiczne, dostępne w dwóch kolorach. Te figurki w sklepie Action kosztują dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy każda. Następną nowością w sklepie Action jest ten obrus żakardowy. Jest poliestrowy, ma wymiary sto czterdzieści i trzysta centymetrów. Całkowity wzór obrusu widoczny jest na opakowaniu. Znajdziemy go w kilku wzorach oraz kolorach. Przyjrzyjmy się teraz niektórym z nich. Cena obrusów, które mieliście okazję teraz zobaczyć, to niecałe trzydzieści pięć złotych. Przejdźmy do następnych nowości. W sklepie Action pojawiły się też takie zestawy oraz mniejsze i większe talerze w takich samych jak filiżanki wzorach. Zestaw szczelnie zapakowany w folię zawiera filiżankę oraz spodeczek, kosztuje niecałe trzynaście złotych. Porcelanowa filiżanka ma pojemność dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami takich zestawów. Zobaczmy na wszystkie dostępne. Wszystkie widoczne naczynia z tej serii mogą być myte w zmywarce, nie mogą być używane w mikrofalówce. Filiżanka w zestawie ze spodkiem kosztuje niecałe trzynaście złotych. jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy to cena porcelanowego talerza o średnicy dwadzieścia centymetrów. Talerz dostępny jest w tych samych wzorach, co wcześniej pokazane filiżanki. Razem z dużym talerzem o średnicy dwadzieścia siedem centymetrów za niecałe czternaście złotych mogą tworzyć zestaw. Zobaczmy teraz na ten wielofunkcyjny budzik. Budzik z funkcją Bluetooth ładowany jest bezprzewodowo. Ma siedem trybów oświetlenia i jest zdalnie sterowany. Ma wielokolorowe oświetlenie L E D oraz cyfrowy wyświetlacz L E D owy. W górnej części zegara znajduje się bezprzewodowa ładowarka do telefonu. Kabel ładujący ma długość półtora metra. Wszystkie te i pozostałe informacje znaleźć możemy na opakowaniu.
Cena urządzenia to niecałe osiemdziesiąt złotych. Ten zegar z budzikiem i bezprzewodową ładowarką do telefonu kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych. Ma wyświetlacz L E D z trzema opcjami, poziomy jasności jasny, ciemny i średni. Opakowanie zawiera przewód ładowania U S B. Pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Co jeszcze kupić możemy w sklepie Action? Następna nowość to widoczne teraz poduszki za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Dostępne są w jednym wzorze i różnych kolorach. Każda ma wymiary czterdzieści pięć i czterdzieści pięć centymetrów. Wzorzysta jest po jednej stronie. Materiał, z jakiego są wykonane, to poliester. Zapinane są na zamek. Zobaczmy wszystkie dostępne tutaj kolory tych poduszek. Ten pled z bawełny szczotkowanej z frędzlami kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Ma wymiary sto trzydzieści i sto sześćdziesiąt centymetrów, dostępny jest w jednym wzorze i kilku kolorach. Całkowity wzór pledu widoczny jest na opakowaniu. W tym sklepie Action dostępny był w czterech różnych zestawach kolorystycznych. Zobaczmy na pozostałe. Niecałe czterdzieści złotych kosztuje nieco inny pled o wymiarach sto trzydzieści i sto sześćdziesiąt centymetrów. Pled taki jak ten jest bawełniany i tak jak poprzedni jest z frędzlami. Bawełna, z jakiej jest wykonany, pochodzi z recyklingu. W sklepie Action kupić możemy różne pudełka do przechowywania. Wśród nich znalazły się też takie nowości. Cena tego pojemnika to niecałe dwadzieścia trzy złote. Welurowy kosz do przechowywania z uchwytami dostępny jest w kilku kolorach i jednym rozmiarze. Ma wymiary trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć centymetrów. Maksymalna waga zawartości kosza to trzy kilogramy. Tak wygląda ten kosz do przechowywania w jaśniejszych kolorach.
Do przechowywania są również kosze z tworzywa sztucznego, na przykład te. Najmniejszy z nich kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pojemność najmniejszego to trzy litry. Średni z takiego rodzaju koszy ma pojemność dziewięć litrów, kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pojemność największego to dziewiętnaście litrów, a cena to niecałe dziewiętnaście złotych. Kosze dostępne są w trzech kolorach, tak prezentuje się najmniejszy z nich. Każdy z koszy w stu procentach wykonany jest z materiałów z recyklingu. Tak natomiast wygląda największy wśród tych koszy do przechowywania. Przejdźmy teraz do następnych nowości w sklepie Action. To, co teraz widzicie, to kryształowy sznurek L E D za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Świetlna dekoracja ma długość dwa metry i zawiera dwadzieścia światełek L E D. Elementem tej dekoracji są naturalne kwarcowe kamienie. Na przykład przeźroczysty lub różowy kwarc lub, jak widać po prawej stronie, zielony fluoryt. Niecałe pięćdziesiąt złotych kosztuje zestaw zawierający między innymi płaski mop i wiaderko. Obrotowy mop z wiaderkiem do wykręcania w zestawie dostępny jest w kilku zestawach kolorystycznych. Uchwyt ma długość sto dwadzieścia centymetrów. Mop obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nadaje się do czyszczenia różnego rodzaju powierzchni. Te i pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Za niecałe osiem złotych w sklepie Action kupić możemy poduszkę dla kota na parapet. Poduszka dostępna w różnych kolorach ma wymiary dwadzieścia sześć i sześćdziesiąt centymetrów. Spód poduszki jest antypoślizgowy. Niecałe czterdzieści złotych kosztuje prostokątne o wymiarach siedemdziesiąt i pięćdziesiąt centymetrów legowisko dla zwierząt. Poszewka legowiska wykonana częściowo z materiału wodoodpornego zapinana jest na zamek. I jeszcze jedna nowość w sklepie Action, duża drewniana ramka Passepartout o wymiarach czterdzieści i pięćdziesiąt centymetrów. Kosztuje niecałe trzydzieści osiem złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.